Witam, z tej strony Shoikan. Właśnie nagrywamy pierwszy z dwóch filmów przesłanych nam przez gracza Bhoff. Oba filmiki będą na Batchacie. Filmiki pokazują, jak grać w mieście, jak grać na otwartym terenie. Z tego co widzę, konfiguracja taka, taka Batchata, piętnaście zwykłych pocisków, piętnaście goldowych. Pierwsze widzę ładowane są zwykłe. Co dalej? Co dalej? Widzę, że jedzie na otwarty teren. To jest pierwsza rzecz, którą robi. Druga rzecz to to, że a, z tego co wiem, to załoga nie ma kamuflażu. Więc to jest granie takie typowo raczej dynamiczne, a nie, a nie typowo kamperskie. Zresztą zobaczymy, co się będzie działo w czasie bitwy. Na razie wyjazd na otwarty teren, trochę od tyłu, trochę na kampę. Zobaczymy, co się stanie. No, dojeżdża nam tutaj na linię zero. Dosyć sensownie. A wróg ma ciekawe T czterdzieści dziewięć, zresztą z tego co widać, to wróg jest troszeczkę lepszy. No mają czterdzieści sześć procent tylko szans na zwycięstwo, co, co świadczy o tym, że wróg jest lepszy. Tu został spotnięty, a więc pewnie T czterdzieści dziewięć go spotnął. Zobaczymy, co tam się dzieje. Odjeżdża, trochę się ukrywa. No musi poczekać na spota, żeby cokolwiek zrobić. Tu już nawraca, widać. Zobaczymy, co się będzie działo. R H M podjeżdża, T czterdzieści dziewięć rzeczywiście jest spotnięty. Zobaczymy, czy go zabije. O, i tu ważna rzecz, jak widać, gracz korzysta z automatu. Jest to dosyć dobre rozwiązanie, szczególnie przy takich wyższych pingach. Tutaj widać ping siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, mrugająca kropeczka, więc, więc może być różnie. A dojeżdża do esetki, nie widać innego przeciwnika. Najrozsądniejsza rzecz, jaką może zrobić, czyli wjechać i zatłuc go od tyłu. I znów automat, o, widać, ciach. I strzela bezkarnie, bez żadnego ryzyka, esetka nie ma szans się nawet do niego obrócić. Automatyczna gaśnica się zużyła, ostatni pocisk został w magazynie. Ja bym go wykorzystał na I S A trzy. Dużo osób w takiej sytuacji przeładowuje, ale to jest czyste marnotrawstwo, szczególnie, że się przeładowuje około czterdzieści sekund. No i tu jest podjazd, strzał w gąskę, generalnie super rozwiązanie. trzydzieści siedem sekund przeładunek na tym akurat Batchacie. A co my tu mamy? No jedzie w tej chwili, przeładowuje, więc, więc się cofa. Widać, że w mieście się dzieje więcej rzeczy niż tutaj i generalnie dobrze robi, że cofa się, żeby pomóc tam reszcie. A na razie zwycięstwo po stronie drużyny Hofiego. A chociaż widać, że tam w mieście nie jest zbyt różowo. Zobaczymy, co się stanie. Tutaj Leopard ledwo żywy, tam siódemka do dobicia, koniec przeładowania. Rozsądnie byłoby tą siódemkę zabić, ale zobaczymy, co zrobi Hoff.
No, wjeżdża na długą prostą, wiadomo, że ona jest nieobstawiona, nikt nie spotuje. E, sprawdza od góry, o jakie jest ustawienie siódemki, bo ona jeszcze go nie widzi. I wyjeżdża i z automatu ładuje, nie? To bardzo, bardzo sprytnie. Patrzy, co się dzieje na mapie. Trzy kulki zostały i z osiem, nic poza tym, można kulkę przyjąć w razie czego. A pierwszy strzał nie wiadomo gdzie ląduje, ale drugi już widać, że w cel elegancko i trzeci też pewnie będzie w cel. Bardzo ładnie. W międzyczasie widać, że tam troszeczkę padła ta flanka, na której był wcześniej na linii siedem osiem. Ładuje ostatni zwykły magazynek. No, następne trzydzieści sekund ma z głowy. Pewnie wjazd w miasto będzie, bo to się trochę oczyściło. Eee, no i co? No i teraz z tego co widać w mieście jest E pięć, jest artyleria. Warto byłoby się do nich dobrać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w wypadku Hoffiego. Najważniejsze w tym czołgu jest to, żeby jak najdłużej pozostawać niezauważonym, ale się przemieszczać do wroga, a nie, a nie gdzieś tam kampić i czekać, aż wróg wyjedzie, bo to, to jest bardzo mobilny pojazd i trzeba wykorzystywać jego zalety. No i tutaj automat będzie ciach, ktoś dobił. I tutaj wroga też automatem zrobi, ten E pięć w ogóle nie wie, co się dzieje na mapie, nie patrzy, tu strzał w nic, a drugi już będzie poprawny i ktoś dobija, zostały dwie kulki. No nie ma sensu przeładowywać, bo bitwa w zasadzie na ukończeniu. Tam jest siedemset cztery, ale gracz widać, że ogarnia mapę. Słychać, że W T strzela, ale strzela wzdłuż drogi i na pewno się nie spodziewa wyjazdu tutaj Batchata, co widać, i automat strzela dobicie. Ostatnia kulka została. Tak jak wcześniej mówiłem, nie ma sensu przeładowywać. Może ją wsadzi w tą siedemset cztery, choć widać, że damage bardzo przyzwoity. Gra dynamiczna, wróg nawet nie miał okazji do niego strzelić, więc e, naprawdę brawa. E, a przy tym nie było kampienia, nie? No strzał, zdjęcie gąski i tyle. Ostatnia rzecz, która może to złapać parę punktów kapa i brawo za taką bitwę. Do usłyszenia. E, witam z tej strony Shoikan, to drugi, to drugi filmik Bhoffa, który został przesłany. E, jak widać, jedzie dalej Batchatem. Ja pozwoliłem sobie ten filmik wcześniej obejrzeć, więc wiem, co się wydarzy. Generalnie warto zwrócić uwagę na to, że gracz doskonale widzi, co się dzieje na mapie i obserwuje. Obserwuje też swoich towarzyszy. Generalnie tutaj ma większą szansę na zwycięstwo, bo pięćdziesiąt pięć procent, chociaż w przeciwnej drużynie gracz klanu F fioletowy, który pewnie w życiu nie wyjechał z krzaka, ale no to nam pokaże, e, pokaże nam ta bitwa, co ten gracz robi i jak gra. Jak widać, tutaj nikt nie zamierza z nim jechać. Najpierw na linię prawdopodobnie się wybierał. E, tutaj dwa dołem, żeby przejechać, ale, ale nie za duże zainteresowanie. Drugi Batchat Centurion uciekły, no to postanowił zawrócić bardzo sprytnie. To jest właśnie to, o czym mówiłem, że trzeba obserwować, co się dzieje na mapie. E, więc jak widać, gracz przemieszcza się na inne pole bitwy.
Też za bardzo dużo tutaj czołgów nie jedzie, drużyna średnio ogarnięta, stoją w bazie i czekają na spot, a prawdopodobnie na jakiegoś dziwnego zombie rusha. I tutaj ciekawostka, bo o, widać, że gracz obraca się w kierunku wroga, którego i tak ma poza zasięgiem, no ale, ale warto czasem. Tu przyjeżdża jakiś pojazd spotnięty i bardzo sprytna decyzja, żeby podjechać w ten krzak i zobaczyć, czy da się coś zastrzelić, skoro już jest spot. No i jak widać jest cel, jest strzał, jest gąska, jest strzał drugi, ale piękna rzecz, czyli widać, że gracz patrzy na mapę. Są inne pojazdy spotnięte, tamten pewnie już naprawił gąskę i, i uciekł, w związku z czym warto było zmienić ten cel. A, no jak widać teraz wszystko poznikało, trochę tu postoi, pewnie z nadzieją na jakiś spot, ale pewnie nic z tego nie będzie. E, <clears throat> taka ciekawostka dla graczy, którzy grają i, i nie za bardzo wiedzą, dlaczego jedni wiedzą, widzą więcej na mapie, w ogóle obserwują tą mapę, a drudzy nie. Słuchajcie, no wzrok jest tak zrobiony, że widzimy to, co jest w centrum dobrze i mimo tego, że wydaje nam się, że widzimy to, co jest po bokach, to ja na przykład na moim ekranie widzę jakieś kolorki z prawej, z lewej strony drużyny naszej i przeciwnej, to nie jestem w stanie ich przeczytać, jak patrzę w celownik, nie? A natomiast są takie kursy, to są kursy tak zwanego szybkiego czytania, także polecam, które pomagają rozszerzyć zasięg widzenia i dzięki temu łatwiej możemy się zorientować, co się dzieje na mapie, nie patrząc na nią bezpośrednio. A pewnie Wam się wydaje, że to jakaś, to jakaś głupota, ale generalnie można poczytać w internecie, zobaczyć, ja tam się tym nie zajmuję, więc nie jestem specjalistą, ale, ale to jest bardzo dobra rzecz. I w takich grach, w których jest to istotne, ludzie, którzy dużo czytają, nie tylko po takich kursach, mają trochę przewagę, bo ten dzięki czytaniu zasięg, szerokość widzenia i wysokość się zwiększa. No tu widać, wracając do gry, że Hofi wjeżdża, tu jest ta piątka. No został wyspotowany, nie wie, czy ona jest sama, czy nie, rozsądnie się wycofuje, czeka na jakieś wsparcie. Także, także widać, że tutaj jest jakieś myślenie w ogóle. Zjazd na dół, w międzyczasie mijają go, ja sobie tutaj przyłączę kamerę sam. Mija go E cztery, jest tutaj I S cztery, który też tak troszeczkę błądzi. Widać, że drużyna zaspana, także Hoff ma tutaj, no musi poczekać aż na rozwój wypadków, jeżeli ma działać dynamicznie. Pociski ma jak, jak i w poprzedniej bitwie zwykłe, przy czym zostało mu jedenaście. Licząc rozsądnie dziesięć, bo, bo przecież jednego pocisku potem do magazynku nie będzie ładował. Tu stanął, żeby poczekać elegancko, czy coś się będzie działo, czy coś nie wyjedzie na chłopaków. No, czeka, aż po prostu rozpocznie się bitwa i ktoś tam zostanie wyspotowany. Znowu jest ta piątka, duże podejrzenie, że jest sama. Dostała hita, więc, więc jak widać tutaj Hoff się obraca, żeby tam pojechać i z nią powalczyć bezpośrednio. W międzyczasie dojeżdża, widać, do E pięć wrogiej E siedemdziesiąt pięć.
No to są bardzo duże szanse, tu, tu powinna być bardzo szybka bitwa a, o tego heala, jeżeli to są jedyne pojazdy przeciwnika. No ale zobaczymy, co się będzie działo. No jest wjazd, jest cały czas niewidoczny. No to jest, to jest właśnie ta zaleta, którą należy wykorzystywać pojazdem właśnie tego typu, czyli jechać jak najdłużej do wroga niewyspotowanym, chociaż tu jest niespodzianka, bo dojechał E sto. No i tu widać automat na E pięć i w międzyczasie wykrył Leoparda, dostał od niego hita. I zobaczcie, jaka szybka decyzja. Od razu zjeżdża do niego, nie zastanawia się. To jest tak zwany unikam, <laughs> czyli tak zwany bot. Z mojego punktu widzenia bezmyślne działanie pana w Leopardzie, umarł tak jak powinien umrzeć. Strzelał oczywiście A P C R-ami, bo niczym innym nie potrafi. No i tyle. No, tutaj Hoff jeszcze ma dwie kulki, więc postanowił je trochę wykorzystać, chociaż E siedem pięć jest, to łatwo się nie dadzą. No jeden strzał taki z celowania po spocie, nie ma sensu stać, bo wróg ma jeszcze Focha sto pięćdziesiąt pięć, mógł go tu wysnajpić. Widać, włącza przyładowanie i teraz spójrzcie na jedną rzecz. Tam włączył przyładowanie, ale drugim przyciskiem przełączył już, że następny magazynek po wystrzeleniu będzie się ładował złoty. Dlaczego? Dlatego, że jak wystrzela te pięć kulek, zostaną mu dwie i żeby czasem automat nie załadował mu dwóch kulek yy, i nie tracił na to czterdziestu sekund. Także na to też warto zwrócić uwagę. Trzeba pamiętać o tym, jak się ma amunicję, jaką konfigurację czołgu. No i co? Ma jeszcze dziesięć sekund, widać, że już podjeżdża z powrotem. I teraz ktoś może powiedzieć, dlaczego on zjeżdża na dół? Słuchajcie, wróg ma artylerię i jeżeli on zniknął, to wróg może próbować strzelać na ślepo, tym bardziej, że ma automatyczne działo artyleryjskie, które ma magazynek. Zjeżdżając w dół, odciąga uwagę tej esetki E siedemdziesiąt pięć, bo oni myślą, że on zjechał i tak samo Arta myśli, że on zjechał. On wjeżdża, cały czas jest niewidoczny, zobaczcie, za chwilę dopiero dostanie spota. I patrzcie, jest automat, strzał w E siedemdziesiąt pięć. E siedemdziesiąt pięć się obraca, blokuje E setkę, tu strzał w E setkę, od razu przyłączenie, dobicie E setki, sprytnie, tu się chowa cały czas za E setką, to jest bardzo szybkie, ale zobaczcie, ile, ile mądrości w tej grze. Strzał w E siedemdziesiąt pięć, dureń obróci się do niego bokiem, dostanie ostatnią kulkę i on już ucieka. Artyleria nie miała czasu na przycelowanie nawet, a on już ładuje kolejny magazynek, tym razem goldowy. To, to, to jest to, czego nie robią zwykle gracze. I teraz mi powiecie, o, ale przecież on ma W N osiem tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem. No i co z tego? Słuchajcie, to jakie się ma W N osiem, przynajmniej z mojego punktu widzenia, nie ma większego znaczenia. Trzeba umieć grać w tą grę. Większość ludzi gra dla zabawy i to W N osiem nie jest zbyt wysokie wtedy, bo granie dla zabawy e, powoduje, że się popełnia błędy, no i, i tyle. Ludzie chcą się bawić, czasami jadę sam w plutonie trzyosobowym i po prostu jedziemy i strzelamy i jedziemy i strzelamy jak na e, amerykańskim westernie, natomiast nie jest to zbyt skuteczne, jeżeli chodzi o zdobywanie cyferek. Są też gracze, e, którzy lubią te cyferki, no i oni wtedy sobie, oni sobie wtedy z nich korzystają. Tutaj przełączę na widok gracza, jak widać sobie wyspotował, znaczy wyspotował, wyspotowali mu Focha sto pięćdziesiąt pięć, przysnajpił, strzelił kulkę, chciał strzelić drugą, ale już wróg nie, no nawet strzelił.
Tutaj o ładnie przejęcie i przebicie ostatnie, przedostatniego wroga. No i artyleria pada. Bardzo dobra bitwa, gratulacje. Oby takich więcej. Dzięki.